Cześć, witajcie na kanale Jest Branie po raz kolejny. Dzisiaj deszczowa pogoda, od rana praktycznie pada deszcz, więc stwierdziłem, że nagram Wam materiał Wszystko o, który Wam wcześniej już kilka filmów temu zapowiadałem, a będzie on o tym małym draniu, czyli o okoniu. Będą dwie części. Pierwsza część poświęcona na to, żeby opowiedzieć Wam troszeczkę o przynętach, troszeczkę o tym, gdzie ta ryba się znajduje, jak ją łowić, w jakich miejscówkach, gdzie tego szukać wszystkiego. A druga część standardowo będzie tylko i wyłącznie o sprzęcie. Tak więc zapraszam serdecznie. Dobra, tutaj nie będę zakrzywiał jakoś czasoprzestrzeni, nie będę się mądrzył, po prostu pierwsze co chcę Wam przedstawić, co to za ryba, a chcę Wam to przedstawić po prostu z Wikipedii, z opisu z internetu. Tak więc będę sobie czytał, a Wy posłuchajcie. Oczywiście możecie tego słuchać w ramach podcastu, możecie sobie słuchać tego w samochodzie jadąc, nie musicie mnie oglądać, chociaż czasami będą jakieś wrzutki typu zdjęcia, filmy z łowienia okoni gdzieś tam w tle, żebyście zobaczyli, że na przykład to, co mówię o przynętach, to nie ściemniam, tylko po prostu łowię takimi przynętami. Postaram się wrzucać tam jeszcze jakieś miejscówki, mniej więcej gdzie szukać. Mam to nagrane, więc wrzucę, ale nie jest to konieczne, żebyście oglądali, bo samego słuchania też dużo, dużo wyniesiecie, jeśli tylko będziecie chcieli. Tak więc zapraszam serdecznie. Forma przekazu zostaje w Waszej gestii. Możecie sobie to odsłuchać, tak jak mówię, w ramach podcastu albo po prostu oglądając na telewizorku, na telefonie, gdziekolwiek. Tak więc lecimy. Okoń, gatunek drapieżnej ryby z rodziny okoniowatych. Młodsze osobniki często tworzą ławice, starsze żyją w niewielkich grupach bądź samotnie. Osiąga do 60 cm długości standardowej i masę ciała do 4,8 kg. Ciało wysokie, bocznie spłaszczone, łuski małe, mocno osadzone w skórze, pokrywy skrzelowe zakończone ostrymi kolcami, tak samo płetwa grzbietowa też zakończona ostrymi kolcami, a ich górna krawędź jest ząbkowana. Otwór gębowy duży przedni, dodałbym do tego wszystkiego, że jeszcze kruchy. Tylna krawędź szczęki sięga do oka. Grzbiet ciemnoszary do oliwkowo-zielonkawego, boki jaśniejsze. Na grzbiecie i bokach od 5 do 9 poprzecznych, ciemnych smug. Pierwsza płetwa grzbietowa szara z ciemną plamą w tylnej części, druga płetwa zielonkowo-szara, lekko przezroczysta, płetwy piersiowe żółtawo-szare, pozostałe płetwy jaskrawo-czerwone. Ubarwienie zmienne w zależności od miejsca przebywania. Osobniki żyjące w płytkich, prześwietlonych wodach są bardziej jaskrawo ubarwione od tych żyjących w ciemnych, głębokich wodach. Narybek okonia żywi się planktonem, później ikrą innych ryb, zwłaszcza karpiowatych. Dorosłe osobniki zjadają głównie ryby, na przykład płocie, ukleje, samych siebie, ponieważ okonie są kanibalami, pamiętajcie o tym, oraz zjadają bezkręgowce, na przykład raki. Tutaj jeszcze taka ciekawostka. W nocy okonie zapadają w dość głęboki sen, gdzie nawet jeżeli zostaną gdzieś tam <laughs> opromieniowane jakimś snopem światła, takim z latarki, nie są w stanie się wybudzić z tego snu. A sen wygląda tak, że przyklejają się do dna płetwami brzusznymi, płetwą ogonową, a płetwę grzbietową mają złożoną i tak sobie śpią. Jeżeli płetwa grzbietowa jest rozłożona i one są przy dnie, znaczy, że powoli się budzą, a schodzi im to nawet kilka minut, więc zanim one wstaną, <laughs> jeszcze trochę schodzi. Straszne śpiochy z tych okoni. Gdzie szukać okoni? Zacznijmy od tego, że okonie to są ryby stadne, żyją w stadach i podążają za pokarmem, czyli tam, gdzie jakieś tam małe rybki, tak jak mówiłem, podążają, jakaś drobnica, one podążają za nią, chowając się za jakimiś krzacorami, za jakimiś korzeniami, kamieniami, zwalonymi drzewami, trawami. Jednak w zależności od pory roku możemy spodziewać się ich na innych wodach. Pamiętajcie, że okonie wędrują, szczególnie po stojących wodach, gdzieś tam po jeziorach, i jeżeli w jeden dzień łowimy je w jakimś miejscu, niekoniecznie w drugi dzień w tym miejscu mogą być. Mogą być całkowicie po drugiej stronie jeziora i to jest normalne. Więc tych okoni należy szukać. Jeżeli już znajdziecie taką ławicę i złowicie chociaż jednego czy dwa okonie, możecie spodziewać się tego, że jest ich tam znacznie więcej i możecie przysiąść w takim miejscu na dłużej. Jeśli chodzi o wiosnę i lato, najlepiej szukać okoni gdzieś tam na wypłyceniach, tam gdzie woda szybciej się nagrzewa, zarówno na jeziorach, na wodach stojących, na rzekach. W towarzystwie właśnie takich wypłyceń, gdzie ta drobnica nachodzi, tam jest właśnie pokarm, tam jest słońce, troszeczkę się mogą wygrzać, a okoń wędruje tuż za nimi. Tam, gdzie jest sąsiedztwo jakichś traw, zwalonych drzew i innych przeszkód, te ryby, czyli okonie, lubią się gdzieś tam przyczaić, schować i za tej przeszkody zaatakować, po czym wrócić z powrotem za taką przeszkodę. Tak więc tutaj należy się ich spodziewać. Jeśli chodzi o żerowanie wiosną i latem, no to żerowanie ma bardzo krótkie. Powiedzmy te okna żerowania są króciutkie, musimy się wstrzelić. Przeważnie najlepsze rezultaty są o wschodzie słońca i o zachodzie słońca, jednak pamiętajcie, że zaraz przy wschodzie i zaraz przy zachodzie, kiedy to słońce zachodzi, jest dosłownie na horyzoncie. Mamy jakieś pół godziny, maksymalnie godzinę i to jest to okienko, kiedy okoń najbardziej żeruje. Później brania mogą całkowicie ustać albo mogą być bardzo anemiczne i tej ryby już tak nie połowimy jak właśnie w tym okienku.
Kiedy to słońce już jest tak na horyzoncie, jeszcze je widać, ale już robi się taka szarówa. I z rana to samo, kiedy jest szarówa i to słońce wychodzi, wtedy to pół godziny, tą godzinę to jest to okno, największe okno żerowania w okresie wiosennym i letnim. Jednak oczywiście okoń żeruje wtedy cały dzień, jednak to żerowanie nie jest tak intensywne jak właśnie w tych oknach. Jeśli chodzi o chłodniejsze dni jesienne, kiedy ta jesień już się zbliża, faktem jest, że okoń wtedy najbardziej żeruje. Praktycznie tutaj, jeżeli mówimy o oknach żerowania, to to okno znacznie się zwiększa. Praktycznie przez cały dzień możemy dobrze połowić. Jednak ryba ucieka już w troszkę głębsze rejony, tam gdzie drobnica. Drobnica też ucieka w głębsze rejony, ponieważ woda robi się coraz chłodniejsza, a wiadomo, że im głębiej, tym ta woda cieplejsza, więc jest więcej pokarmu. Co za tym idzie, ta ryba schodzi. Więc można jej szukać od powiedzmy tam gdzieś od początku jesieni w miarę upływu czasu, tam do zimy, coraz głębiej. Głębokości rzędu 2 metry, 3 metry, do 5 metrów już tak naprawdę w zimnych dniach to są takie głębokości, gdzie należy szukać okoni. Miejscówki te same, jakieś zwalone drzewa, konary. Jeżeli łowisko nie ma takich miejsc, jest na przykład tylko taki step, gdzie nie ma żadnej trawy i tak dalej, wówczas okoni szukamy w jakichś dołkach. W dołkach się najbardziej lubią chować, gdzieś tam jest jakieś lekkie przegłębienie, tu jest drobnica troszeczkę wyżej, on po prostu wyskakuje z tego dołku i atakuje przynętę. <laughs> Przepraszam, przynętę, atakuje przynętę też, ale atakuje drobnicę. Pamiętajcie też, że to, że znajdziecie takie miejsce, nie oznacza, że złowicie okonia. Okonie są żarłoczne, to jest fakt potwierdzony, ale z drugiej strony są bardzo bezpieczne i dosyć inteligentne, więc trzeba czasami je naprawdę przechytrzyć, umieć przechytrzyć, ponieważ nawet najlepiej zaanimowana przynęta czasami nie da rezultatu, więc tutaj naprawdę trzeba się czasami okombinować, a czasami będzie taki dzień, gdzie po prostu wystarczy cokolwiek rzucić w wodę <laughs> i ten okoń siądzie, więc tutaj naprawdę musimy mieć też sporo szczęścia, muszę przyznać. Nie tylko, że znać wodę, ale też szczęście też wchodzi w grę, tak samo praca przynęty i tak dalej. Więc jeżeli to wszystko skumulujemy, mamy efekty. Pory łowienia okoni, tak więc tutaj już troszeczkę o tym powiedziałem w okresie letnim, czyli te wschody i zachody słońca, te okna żywieniowe są właśnie krótkie. Na jesieni są te okna dłuższe i można sobie dobrze połowić. Tak więc tutaj myślę, że nie będę już tutaj więcej nic mówił, bo to powinno Wam wystarczyć. Ale to, co się wiąże z porą, to pogoda. Okonie są bardzo podatne na zmiany pogody, niechętnie znoszą zmiany pogody, a to ze względu prawdopodobnie na to, że posiadają pęcherz pławny, który właśnie widzicie teraz na rysunku. Ryba, która posiada taki pęcherz, Trudniej albo wolniej reaguje na zmiany ciśnienia, wolniej się do tego przyzwyczaja, na zmiany pogody w ogóle, więc jeżeli ciśnienie się zmienia w ciągu tygodnia, nawet w ciągu dnia kilka razy, czy w ciągu tygodnia kilka razy nie jest stabilne, możemy spodziewać się tego, że ta ryba nie będzie brała, będzie anemiczna, będzie wręcz taka ospała, ze względu na to, że ona się musi do tego przyzwyczaić, a to schodzi jej dłużej poprzez ten pęcherz pławny. Czasami może to być kilka dni, jeżeli pogoda na przykład się w końcu ustabilizuje, to nawet schodzi kilka dni, zanim ryba dojdzie tak jakby do siebie po tej zmianie ciśnienia. Już samo to mówi, że okonie nie lubią zmian ciśnień. I właśnie oprócz tego stabilnego ciśnienia jeszcze są dwa czynniki, które wpływają na idealną pogodę do łowienia okoni. Jest to wiatr, który musi być nie za mocny, <laughs> a nie za słaby, taki lekki wietrzyk powiedzmy, ale do tego musi być też zachmurzone niebo. Te trzy czynniki czynią pogodę tym, że okoń wtedy czuje się najlepiej i możemy go śmiało z powodzeniem złowić. Jeszcze jeżeli znajdziemy dobrą miejscówkę, to myślę, że wypłaci nam ta miejscówka albo dobrymi rybami, albo dużą ilością ryb. Przynęty i sposób prowadzenia. Więc no tutaj mamy dosyć duży wachlarz, jeżeli chodzi o przynęty sztuczne, wszelkie gumy, wahadłówki, błystki, obrotówki, nie wiem, jigi, nawet koguty, cokolwiek, woblery. Wszystko to sprawdza się przy połowie okoni. Jeżeli chodzi o przynęty naturalne, biały robak, czerwony robak, moim zdaniem to są najlepsze przynęty do połowu okoni gdzieś tam na spławik czy z gruntu, jeżeli byście chcieli. Ale skupmy się na tych przynętach spinningowych. Ja tutaj przygotowałem kilka tych przynęt i to są przynęty, których ja używam osobiście, żeby Wam nie ściemniać. Wszystko to, co tu będziecie zaraz widzieć, jest w moim pudełku. I powiem od najbardziej moim zdaniem skutecznych przynęt, czyli od... Ale mi to biurko skrzypi, przepraszam, jeżeli słyszycie. Słuchajcie, zacznę od kopyt, czyli reaperów, twisterów. To są dla mnie i oczywiście raczków, żeby nie było jakichś tam robakopochodnych. O, to są dla mnie najlepsze przynęty do połowu okoni w każdej porze roku. Przynęty gumowe. Szczególnie kopyto, szczególnie raki, w zależności od pory roku, w zależności od łowiska. Słuchajcie, dlaczego akurat przynęty gumowe, a nie woblery czy obrotówki? Moim zdaniem przynęta gumowa jest dobra dlatego, że każdy wędkarz może ją na swój sposób indywidualnie poprowadzić właśnie na taki sposób, którego inny wędkarz nie będzie potrafił naśladować, można tak powiedzieć. Do każdej pracy przynęty gumowej możemy coś od siebie dodać i to będzie nasze, to będzie takie indywidualne, unikatowe i to jest właśnie w tym fajne, a czasami może być nawet <laughs> skuteczne. Więc to jest moje zdanie na ten temat. Oczywiście uważam, że taka przynęta gumowa jest najbardziej uniwersalna ze względu na to, że możemy ją poprowadzić na różne sposoby. Możemy ją poprowadzić zarówno tak jak woblera, czyli gdzieś tam w prądzie przytrzymać, ona sobie będzie pracować, lusterkować. Możemy ją podbijać i łowić z opadu na przykład. Możemy ją zostawić na dnie i tylko szurać, robić jakieś zamulenie dna, to też zwabia okonie. Możliwości jest od metra. Możemy nią dubać gdzieś tam w pojedynczych miejscach, gdzie na przykład woblerem nie potrafilibyśmy obłowić, bo wobler musi być ściągany i musi gdzieś tam płynąć albo przytrzymać go w prądzie, a po prostu możemy wrzucić gumę, ona opadnie w to miejsce, gdzie powinna, możemy ją lekko tylko podszarpywać, ona zostanie na miejscu, ale będzie tylko tak o, drgać powiedzmy. Możemy to zrobić, nie ma żadnego problemu z takim łowieniem, wystarczy troszeczkę finezji. To czyni gumę bardzo uniwersalną, jeżeli chodzi o połów. W ogóle nie tylko okoni, tylko w ogóle ryb. I muszę Wam się do czegoś przyznać. Ja do gum przekonałem się bardzo niedawno, bo kilka lat temu dokładnie, bo ja łowiłem gumami od zawsze, ale nie w takim stopniu jak teraz. Guma to jest teraz moja przynęta numer 1. Dawniej były woblery. Wobler oczywiście można też na różne sposoby poprowadzić, przytrzymać go w nurcie, podszarpywać, zmienić mu pracę gdzieś tam tego, ale uważam, ja tak uważam, to jest moja opinia, czy nawet obrotówkę. Obrotówka, jak wiecie, musi być zwijana, żeby tą pracę dostać. No w prądzie też może być przytrzymana, ale to są całkiem, całkiem inne prace przynęty niż guma moim zdaniem, co czasami oczywiście jest plusem i nie neguję tych przynęt, bo te przynęty też są bardzo skuteczne. Jednak ja bardzo przekonałem się do gum, właśnie ze względu na to, że mogę im nadać jakąś tam swoją oryginalną pracę i to mnie właśnie do nich przekonuje. Oprócz tego oczywiście jakieś małe wahadłówki, to jest moja ręczna robota, małe wahadłóweczki, to wszystko się sprawdza naprawdę, to nie tylko gumy, tylko oczywiście też jakieś blachy, to wszystko się sprawdza. Jednak uważam, że gumy są bardzo skuteczne ze względu na to, że gumą można łowić z opadu i z tego opadu jest najwięcej moim zdaniem brań, najwięcej brań okoni. Z opadu co to znaczy? Podrzucamy przynętę i ta przynęta sobie opada na dno.
Podbijamy z powrotem do góry i znowu ta przynęta opada. I właśnie nie podczas podbicia, tylko podczas tego swobodnego opadu przynęty okonie najczęściej właśnie zagryzają przynętę. I trzeba zwrócić uwagę podczas tego łowienia, żeby podczas opadu zawsze mieć kontakt z przynętą, trzeba mieć naprężoną tą linkę, żeby mieć kontakt z przynętą, bo właśnie okonie wtedy najbardziej uderzają. Powiedzmy sobie teraz o błystkach. Jeżeli chodzi o błystki, bardzo dobre na płytkie łowiska, na porośnięte łowiska, gdzieś tam właśnie woda do metra głębokości, która jest porośnięta trawami, możemy taką błystkę poprowadzić ponad tymi trawami, bardzo skuteczna. Tak samo błysteczkę, taką wahadłóweczkę można tak samo poprowadzić. Jeśli chodzi o woblera, wobler oczywiście możemy poprowadzić sobie gdzieś tam w zależności od tego, czy jest jakoś głęboko schodzący, czy nie. Czy pracuje po powierzchni, możemy sobie go odpowiednio poprowadzić. Również możemy go sobie spuścić z prądem, jeżeli nie mamy możliwości gdzieś tam rzutu, możemy sobie spuścić go z prądem i wtedy wówczas poprowadzić gdzieś tam daleko. Z gumą będzie to troszeczkę bardziej utrudnione, więc tutaj jest <laughs> plus woblera. Jeżeli mamy jakieś tam krzaki nad nami, że nie możemy tą gumą gdzieś tam rzucić, to wówczas sprowadzamy sobie woblerka z prądem i go ściągamy. To może przynieść efekty. Są też cykady. Ja na cykady dopiero, powiem szczerze, zacząłem łowić. Uważam to za dobrą przynętę, jednak jeszcze się do nich tak do końca nie przekonałem, więc powiem tylko tyle, że cykadami widziałem tylko na jakichś tam filmach innych youtuberów, że bardzo dobrze łowią sobie okonie. Ja będę się musiał do tej przynęty jeszcze troszeczkę przekonać, ale jak widzicie, mam w pudełku i się będę właśnie przekonywał. Dobra. Teraz tak, jeśli chodzi jeszcze o przynęty gumowe, warto mieć kopyto, warto mieć twistera. Twister zawsze kojarzył mi się <laughs> z latami 80-90. W sumie nadal mi się troszeczkę kojarzy, ale to jest mega wdzięczna przynęta i czasami potrafi otworzyć wodę, więc zawsze pamiętajcie, zawsze powinniście mieć twistera w swoim pojemniku. Oprócz tego wszystkie przynęty robakopochodne, czyli jakieś imitacje raków, jakieś imitacje robaków, o tak jak tutaj mam na przykład imitację takich robaczków, które nie posiadają pracy własnej. To są fajne przynęty na wczesną wiosnę i w zasadzie na lato też. Podpięte na czeburaszce, tak jak widzicie. Ta czeburaszka zmienia im pracę. Ona sobie tutaj lata, więc spuszczamy taką przynętę na dno Lekko podbijamy i zostawiamy na dnie. Wówczas jest najwięcej brań właśnie. Kiedy ta przynęta nie pracuje, tylko po tym podbiciu zaczyna leżeć na dnie. Wtedy okonie zbierają takie rzeczy z dna, ponieważ myślą, że to jest właśnie rak, jakaś imitacja raka, a raki wiadomo chodzą po dnie, nie śpieszą się, jeżeli nie czują się zagrożone, więc jeżeli okoń widzi, że ten rak nie dostał jakiegoś tam kopa, to znaczy, że nie ma świadomości o tym, że jest jakieś zagrożenie z boku, więc okoń się czuje bardzo pewnie i atakuje taką przynętę. Więc pamiętajcie, żeby sobie wrzucić, lekko podszarpywać, praktycznie tylko pół obrotu korbką na przykład zrobić i tyle. I zostawiamy przynętę na kilka sekund na dnie i to przynosi rezultaty, zarówno przy rakach, jak i właśnie przy takich wormikach. Teraz obecny rynek oferuje bardzo dużo takich robakopochodnych, ponieważ ludzie zauważyli, że te przynęty się sprawdzają, więc jest coraz więcej tych przynęt na rynku, tak więc myślę, że każdy wybierze coś dla siebie. Teraz skupmy się może na kolorach. Jeśli chodzi o gumy, zacznę znowu od gum. Jeśli chodzi o gumy, to kanon wędkarski i tutaj powiem szczerze, kanon wędkarski, tutaj starsi wędkarze chyba przyznają mi rację, a młodsi się nauczą. Ja jestem rocznik 8-7 i jak miałem tam 15-16 lat, zacząłem kupować jakieś tam czasopisma wędkarskie i już wtedy pisali o tym, że najskuteczniejsze przynęty, najskuteczniejsze kolory przynęt na okonia to jest motor oil, czyli to jest taki kolor silnika olejowego, czyli jakiś tam brąz zmieszany troszeczkę z jakąś taką zgniłą zielenią. Są to fiolety, są to jakieś ciemne odmiany czerwieni, jakieś bordo, no i takie czarne, czarne przynęty z brokatem. Doszedł do tego jeszcze róż, który mi najbardziej się sprawdza na moich wodach tutaj. Świński róż, taki majtkowy róż, może być majtkowy róż z brokatem, tak jak tutaj, może być taki róż bardziej matowy, ale to są przynęty numer 1. Ale tak jak mówię, przynęty, o których już pisali 20 lat temu w gazetach, sprawdzają się do dzisiaj. Tak więc muszę to pokazać i to jest taki kanon, który jest niezmienny od 20 lat albo nawet więcej. Jeżeli oglądają mnie starsi wędkarze, to może potwierdźcie, że to nie jest 20 lat, ale na przykład 30 lat, bo to też tak może być, prawda? Czyli gumy wszelkiego rodzaju brązy, wszelkiego rodzaju zielenie z brokatem, Wszelkiego rodzaju imitacje okoni, ponieważ okoń jest kanibalem, więc takie o kanibaliki, imitacje okoni jak najbardziej się sprawdzają i to jest taki kanon. Tak samo takie czerwienie stonowane, troszeczkę wchodzące w taki burgund, można powiedzieć. Jeśli chodzi o inne przynęty, inne kolory, jeżeli to nam nie przynosi efektów, warto zaatakować jakimiś jaskrawymi kolorami, takimi o, typowo tutaj mam tego właśnie twisterka w kolorze seledynu, tutaj mam pomarańcze, możemy zaatakować jeszcze jakimś fioletem oczywiście, fiolety też są bardzo dobrym rozwiązaniem na okonia. Tutaj o, już mam założonego. Bardzo dobre fioletowe przynęty są, naprawdę, też polecam. Cóż tam mam jeszcze? Tu jest pudełko. Odmiany niebieskiego, o, odmiany jakieś niebieskiego. Często zakładam tak przynętę. Tutaj możecie mówić, że ta przynęta jest źle założona, że gdzieś tam ten ogonek odstaje, czy krzywo jest założona. Popatrzcie, jak jest krzywo założona. Takie założenie przynęty już w gazetach 20 lat temu zostało opisane jako chora rybka, czyli jeżeli krzywo gdzieś tam założymy sobie specjalnie taką rybę, taką przynętę, wówczas ta praca troszeczkę jest inna w wodzie i wiadomo, że ryba, drapieżnik pomyśli sobie, że na chorą rybę, gdzieś tam bardziej słabszą, która się gdzieś tam oderwała od stada, zużyje mniej energii niż na zdrową rybę, więc taka ryba w pierwszej kolejności zostanie zaatakowana. Dlatego mam kilka takich właśnie krzywo założonych przynęt ze względu na to, że pamiętam jeszcze z tych artykułów, że warto taką rybę zawsze mieć w pudełku, więc Wam to też przekazuję, bo nie każdy mógł o tym wiedzieć. Jeśli chodzi o raki i o takie przynęty robakopochodne, również takie kolory od jaskrawych po fiolety, czerwienie, brązy, również tak samo jak przy przynętach tych zwykłych gumowych twisterach czy reaperach, warto też mieć troszeczkę takich jaskrawych kolorów. Tak samo jaskółki. Tutaj dodam, że jaskółka to jest przynęta bez pracy własnej, ale bardzo dobra na dropshota. Jak widzicie, ona ma taki inny troszeczkę ogonek, ale na dropshota jest bardzo dobra. W ogóle dropshot jest też bardzo dobrą metodą do łowienia okoni. Oczywiście dropshot jest taką metodą bardzo kontrowersyjną, o czym mówię w filmie o dropshocie, gdzie pokazuję, jak zmontować zestaw i jak łowić dropshotem. Zostawię Wam link w opisie. A taka jaskółeczka jest dobra, ponieważ zapinamy dropshota i ten dropshotem mówimy tak, że troszeczkę podbijamy przynętę, a ona wtedy, popatrzcie, jaka jest giętka i wówczas wtedy tak sobie pracuje w miejscu. Jeśli chodzi o wielkości przynęt gumowych, taki kanon mówi o tym, że w okresie letnim od 5 do 7 cm Gumy, w ogóle przynęty się sprawdzają, 3,5 cm też woblery do 7 cm się sprawdzają. Jeśli chodzi o okresy jesienne, gdzie ta ryba bardziej żeruje, gdzie możemy sobie już pozwolić na więcej, że ryba się przygotowuje po prostu do zimy, wchodzą przynęty wielkości 10 cm, dodatkowo do tych 7 cm 10 cm, a nawet i 12 cm. Jeśli mówimy o obciążeniu, o główkach jigowych, dobieramy główkę do warunków pogodowych i do głębokości łowiska, do uciągu wody, to wiadome. Pamiętajcie, że jeżeli łowimy z opadu, nie dobieramy za ciężkich główek, żeby po prostu ta przynęta nie opadła szybko na dno, ponieważ ona właśnie podczas opadu musi mieć swoją optymalną pracę, żeby ten okoń mógł zaatakować, zdążyć zaatakować. Jak ona za szybko opadnie, nie ma opcji, żeby okoń to wziął. Tak samo nie może za lekko pracować, żeby nie była targana tam gdzieś z prądem. Po prostu to musi być optymalnie dobrane do tego, żeby ta guma wykonywała swoją naturalną pracę, którą producent miał jej zapewnić. Jeśli chodzi o obrotówki, to klasyka <laughs> też, kurczę, już chyba ze 20 lat. Wszelkie czernie z takimi żółtymi kropkami, naturalne kolory metalowe, jak najbardziej, nie ma żadnego problemu. To są najlepsze, najlepsze obrotówy. No i tutaj mam takie z własnej produkcji wahadłóweczki. To jest wahadłówka w granicach chyba 3 cm. Też bardzo fajna, fioletowy brokat taki. Też bardzo dobrze sprawdza się na okonie. Przynęty mamy omówione. Jeśli chodzi o woblery, jeszcze to powiem. Kolory, odnośnie kolorów, to wszelkie takie kolory okoniowe, czyli zbliżające do okonia, to jest akurat taki wobler przypominający troszeczkę pstrąga, ale to są też kolory okoniowe. Więc wszystko to, co kojarzone jest z okoniem, pokarm naturalny, czyli jakaś płoć ukleja, to też się fajnie sprawdza. Więc tutaj nie ma nic specjalnego, ale tak jak mówię, guma i różowy kolor. Kupcie sobie taką gumę gdzieś w majtkowym różu i sprawdźcie u siebie na wodach, może Wam przyniesie, tak jak mi, dosyć sporo ryb. Tak więc chyba mamy wszystko omówione. A oczywiście jeszcze, jeżeli chodzi o skrajne przypadki, taka biała perła. Czasami też się to sprawdza i warto mieć gdzieś tam w pudełku też taką małą białą perłę. Dobra, myślę, że omówiliśmy sobie wszystko w części pierwszej. W drugiej części skupię się na sprzęcie i już zapraszam Was na drugą część, która ukaże się kilka dni po tej. Myślę, że około 3 dni po tej części ukaże się właśnie część o sprzęcie. Tak więc zapraszam serdecznie już teraz. Hej, hej!